Tak, to ja. Nie pytajcie, co ja robię. Okej, no to więc tutaj się rozwala auta. Zostawcie suba dzwoneczkiem. Och, i to jest najgorsze. Okej, to więc nasze zadanie jest spadanie do wody. No to więc szybko auto biorę. No i spadamy, słuchajcie. No to więc zostawcie lajka i suba dzwoneczkiem. No i zobaczmy, co się stanie. O yeah! Co się stało? Ej, to wygląda jak monster truck. Okej, nasze zadanie jest spadanie na miasto. No to więc dajemy auto i spadamy. No to więc nie będzie dobrze. Nie zapomnijcie dać lajka i subskrypcji. I nie zapomnijcie dać suba dzwoneczkiem i lajka. No to wygląda jak... O, like. Prawie. No dobra, no to nasze zadanie jest rozwalić auto. Okej, no to więc musimy rozwalić auto jakoś, jak nie ma czym. No to więc spróbujmy. Nie, nie, nie. Ech, problem. Usuwam to auto. Okej, no to więc zaczynamy nowy świat. To auto jest bardzo stare, to więc startujemy. No. Przez skróty nie idziemy. Albo idziemy.
Albo nie było trzeba. Okej, no to więc będziemy spadać. No. Bierzemy te auto sobie i spadamy. To może chyba długo zająć trochę. A no to więc po tym film się skończy. I po tym będzie ostatni film jeszcze. To więc się trochę rozwalił. Okej, no to więc ostatni. Okej, to więc po tym film się skończy. Nie zapomnijcie dać suba, dzwoneczkiem i lajka. Dobrze. Muszę jakoś auto rozwalić, ale nie wiem jak. Okej, no to dziękuję za oglądanie. Pa.